Nieformalne powiedzenie u nas: jedna żona, jeden sokół. Ale dwa sokoły to już nie ma żony. Ja jestem zwykły, prosty chłop ze wsi, więc jakby kontakt z przyrodą miałem od zawsze większy niż ktokolwiek z miasta. Drugą sprawą jest to, że jestem z wykształcenia leśnikiem. Poszedłem do technikum leśnego. Udało się trafić tak, że przy szkole było koło sokolnicze. No i spodobało mi się to. Zacząłem się tam udzielać. Na tyle mnie to wciągnęło, że stwierdziłem, że no chyba nic innego więcej w życiu nie będę robił. Z sokolnictwem kojarzone są najbardziej chyba kapturki, czyli to, co, to, co ptaki noszą na głowie. Kapturek to jest dosyć prosty stosunkowo wynalazek, który służy do tego, żeby odgrodzić ptaka od wszelkich bodźców zewnętrznych. Ponieważ ptaka trzymamy na, na ręku, musimy sobie poradzić jedną ręką i, i wspomagać się ustami, więc do zaciągania służą jedne. Oczywiście gdzie robi się to na głowie. Tak samo do rozciągania służy druga para. Sokolnictwo to jest umiejętność jakby z jednej strony emocjonowania się tym, a z drugiej strony umiejętność opanowania tych emocji. Emocje początkowe polegały na tym, że ja przez, ja przez dwa lata e, robiłem w tym naszym szkolnym kole sokolniczym wszelkie możliwe niewdzięczne prace. Sprzątanie wolier, e, jakieś tam czyszczenie, malowanie, prace konserwacyjne, pomoc starszym kolegom. Na swojego pierwszego ptaka, który był pod moją opieką, ale ja jednocześnie byłem pod opieką starszego kolegi, czekałem dwa lata. Przez te dwa lata na tyle te emocje jakby Opanowałem, że potrafię je, może nie ukryć, ale opanować, ponieważ emocje są niewskazane. My działamy emocjonalnie i ptaki na to reagują i też działają emocjonalnie. I chodzi o to, żeby nie pobudzać ptaka, nie pobudzać u ptaka emocji negatywnych. Jak tam, nerwusie, co powiesz? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No tak, przyszli goście i jest źle. No przyszli, oj, oj, oj. No ja wiem, ja wiem. Oj, oj, oj. Dasz radę? Nie dasz rady? Chodź, cwaniaku. No ja wiem, że ci źle, ja wiem. No. Obcy to nie jest dobra rzecz. Ja ze swojej strony mogę e, darzyć je jak najbardziej e, uczuciami, ale one mnie będą darzyły tylko i wyłącznie czystym pragmatyzmem, bo dla nich współpraca z człowiekiem to jest czysty pragmatyzm. One mają u nas bezpieczne schronienie, mają pożywienie, yy, mają opiekę weterynaryjną. Dopóki będą się czuły u nas dobrze, dopóty będą z nami współpracowały. My się cieszymy. My się, my się cieszymy każdym udanym lotem, a przede wszystkim każdym y, powrotem ptaka. No, one w końcu latają luzem. Jest pełna swoboda. Ten ptak w każdej chwili może wybrać y, wolność. I tak też się zdarza, że y, ptak się poczuje na tyle sprawny, na tyle silny, na, na tyle pewnie, że sobie po prostu poleci. Takie ucieczki też się zdarzają i my na to nie możemy nic poradzić. Owszem, przeżywamy to, ale musimy to zaakceptować, bo taka jest natura po prostu. Z ptakami drapieżnymi na lotnisku pracuję po to, żeby odstraszać wszelkie niepożądane inne ptaki, które się na lotnisku pojawią, żeby stworzyć bezpieczne warunki dla lądowania i startu samolotów. Każde takie zderzenie z ptakiem, jeżeli jest to sprawa minimalna, tak nazwijmy to, skończy się jakąś gdzieś tam powiedzmy otarcie na, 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 na skrzydle. Natomiast w przypadku jakichś tam skrajnych zderzeń może być to naprawdę Duże niebezpieczeństwo przede wszystkim dla ludzi, bo jakby nie było, taki samolot przewozi kilkadziesiąt, a często i ponad dwieście osób, więc no już, to, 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 to. No dobrze. O. Praca z takimi ptakami yy, nie polega na tym, że, że my się jakoś nawzajem kochamy. Yy, <laughs> ta praca polega na tym, że my ze sobą współpracujemy. Ja zapewniam ptakowi bezpieczeństwo, schronienie, pożywienie, yy, a on za to lata czy pracuje dla mnie. I on tylko w kondycji sportowej będzie, będzie z nami pracował, ponieważ jeżeli będzie, yy, kondycja będzie wyższa, czyli on będzie najedzony, odezwie się jego natura i on sobie gdzie, poleci gdziekolwiek, tylko po to, żeby sobie usiąść. Ptaki drapieżne, najedzone, nie będą latały. Z tego prostego względu, że y, latanie to jest y, bardzo, bardzo energochłonny proces i one każdy moment możliwy wykorzystują do tego, żeby nie latać. Co się ludziom wydaje dziwne, bo ptaki, wolne stworzenia, że latają i tak dalej, i tak dalej. Nic, nic, nic bardziej mylnego. Poza, poza sezonem lęgowym takie ptaki potrafią spędzić w powietrzu w ciągu dnia piętnaście minut, dwadzieścia minut, to jest wszystko. Pozostały czas one spędzają siedząc, obserwując otoczenie, oczywiście jakaś tam higiena osobista i tak dalej, i tak dalej, ale one generalnie siedzą i obserwują otoczenie. Z jednej strony można, to, można powiedzieć, że jest to pasja, bo robię coś, co lubię, tak? Ale znowu, z drugiej strony sokolnictwo jest tak naprawdę czymś więcej. Jest to, wiele osób mówi, że jest to sposób na życie, ponieważ my tak na dobrą sprawę Całe swoje funkcjonowanie podporządkowujemy tym ptakom. Pójdziesz na trening, czy powiedzmy na, na polowanie z tym ptakiem, wyjdzie jak wyjdzie, wracasz, odstawiasz niby ptaka do woliery, ale słyszysz przykładowo pies szczeka. Nigdy nie wiadomo, czy się gdzieś lis nie kręci. Trzeba wyjść, zobaczyć, czy, czy, czy ptak jest bezpieczny. Jeżeli zauważysz u ptaka, że zachowuje się w jakiś dziwny sposób, może ma infekcję, trzeba do niego zajrzeć. Raz, dwa, trzy, w ciągu nocy nawet nieraz. Rodzina musi zaakceptować to, że ja się w pierwszej kolejności zajmuję tymi ptakami, a dopiero w dalszej kolejności skupiam się na rodzinie.